Jan Kochanowski. Do miłości. Matko skrzydlatych miłości, szafarko trosk i radości, wsiądź na swój wóz uzłocony, białym łabęciom zwierzony. Puść się z nieba w sadnym biegu, a staw się na wiślanym brzegu, gdzie ku twej czci ołtarz nowy stawię swą ręką dar nowy. Nie dam ci krwawej ofiary, bo co mają srogie dary u boginiej dobrotliwej czynić i światu życzliwej. Ale dam kadzidło wonne, które nam kraje postronne posyłają. Dam i śliczne zioła w swych barwach rozliczne. Masz fiołki, masz leliją, masz majeran i szałwiją, masz wdzięczny swój kwiat różany, to biały, a to rumiany. Tym cię błagam, o królowa, bogatego Cypru owa, albo różne serca zgodzisz, albo i mnie wyswobodzisz. Ale raczej nas oboje wzów pod złote jarzmo swoje, w którym niechaj ci usłużywa, póki ja i ona żywa. Przyzwól, o matko miłości, szafarko trosk i radości. Tak po świecie niechaj wszędzie twoja władza wieczna będzie. Czytał Bogdan Dmowski.